Dobra, siemanko widzowie, ja już tu nagrywam drugi raz, ponieważ zabrakło mi miejsca, jednak zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Jest to Tycoon. Tycoon to jest coś, że się, że się ulepszasz. Ogólnie tutaj zdobywasz surowce, bijesz się z innymi. Walczysz. Tą grę da się na szczęście zapisywać i będę tą grę nagrywać co jakiś czas, że, żeby pokazać mój progres. No więc, no, idziemy walczyć. Chociaż nie mam dużo pieniędzy, więc mogę sobie coś kupić. E,
O, dobrze, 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 więc ja też już się no, przywitam. I to jest... No, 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 no jak to Damian, no, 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 jest pierwszy r, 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 no, odcinek. To jest już u mnie trzeci odcinek. No, jak, no, no, no wpadajcie. No, a mój kanał, link, no, link do Damiana.
Ej, jak to fajnie wygląda. Ej, mogę się zamknąć w moim pokoju.
No.
Mam komputerek. Mam komputer, mogę grać.
No, no to też już, już jest, jest to fajne, no, że masz już na komputer.
Jak chcesz, możesz do mnie odwiedzić mnie, to pogramy w coś.
No, no, mam to samo, no, no, no akurat, wiesz.
A, dobra. A, spoko. Ja sobie siedzę w moim pokoju. Bo tu jest fajnie i przytulnie.
Zakupiłem gigantyczny terminal. Co, co to jest? Gigant te, gigant terminal. Sta, start cleaning power. Uuu. Ej, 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 coś się ładuje.
Patryk, bomba!
J, jaka bomba?
No nie wiem, no może jakaś bomba ci się ładuje.
No, no możliwe.
<laughs> No.
Bo gigant.
Allah Akbar.
Na pewno tak będzie.
Okej. Okay.
Ej, to są moich, moich, no, ich, ich aktorów, uf, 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 no jest no mnóstwo akurat w tej aktualnej no, no chwili. Ale, no ale te dzieci no, są no tak no wytrzymałe.
Tak?
No. Au.
A, a.
Zabił no, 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 mnie to dziecko.
Ej, no faktycznie widziałam, jak te klony twoje poszły na tego dzieciaka o wszystkich jednym ciosem, bum.
I dlatego no go też już, już mam, no, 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 no i go no, mam te klony.
No, ten dzieciak ma strasznie dużo H P.
No już, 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 już tych dwóch dużych, że, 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 no i te dzieci. Mam więc raczej mi tam już nic nie straszne.
Ugh, nic się stało. O kurczę, jakieś już drogie rzeczy się bardzo zaczynają u mnie. Więc muszę iść na polowanie.
Moje klony, idźmy ich pozabijać.
No, ej, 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 wiesz co, coś po, je, jakiś portal pojawił z tyłu, wyłonił się z tyłu bazy. A! Mm.
Sobie to zapomniałam. Kupię sobie... Yy, oto.
Mm. Jest
Będę miał chyba katanę. Jeśli dobrze to zrozumiałem. Katana!
katana.
Kurczę, muszę się zabić.
E, ej, no, a Damian, no, e, no, wiesz co, no, no, wiesz co, to jest Ej, wiesz co? Gigant terminal się naładował. A! A! Wiesz co, wiesz co, to coś, to, to coś... A, to to dodają, no, że moją klony, no, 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 z katan te, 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 te mogą walczyć.
Yy,
No, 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 nie wiem, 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 ale w końcu co to, co no mają, no, klony, no walczył, czy, czy no z kataną.
yy. Ej, a jak to mam sprzedać? Co?
Nie wiem.
Jak sprzedawać te rzeczy, co ja mam? A dobra, sprzedałem. A, okej, już wiem.
A, mm,
To też mogę silnąć.
no i ogólnie no przypominam, no, może nagrywam na wam, na, wam na zapas, no i na, tym, na tamtych feriach, mm, jak, jak, jak będę się starał aktywnie no, spędzać czas, no, no nie no, no, gogle do wirtualnej rzeczywistości, paintball, no jak tam, kto, kto mnie się może nudzić?
Też.
Karabiny no, no śrutowe. Dlaczego groszy zabił?
Ja akurat tam jechać nie chcę, no ale...
Ale tam to, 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 to no będą do, do nas owszem.
Z którym jest na razie rozpętana drama. Ej, no nie! Nie bij się mnie, nie, Patryka, ludzie! Ja sojusz mam z Patrykiem!
Ej, chyba mnie wszyscy możli, możliwe wonoklonu no gonią.
Ja idę do nich.
Ej, wiesz co? O, ej, wiesz co? Oni no strasznie fajną skiny no mają. Podobają się.
Bo to są N P C klony.
No wiem, wiem, wiem.
Ech.
Ale są, a, no ale są fajne.
Jeszcze trochę czasu nagrania mam. Sobie coś kupimy.
Mam już sześć minut, nie no, sześć minut, no, no i pół minuty.
Nie wiem. O Boże, moje zwierzaki.
No Boże, moje złe.
Jej. Ale mam dużo zwierzaków.
Stan, um, niech, niech te dzieci klonu no, będą mie, miały mo, moc ognia.
Prawie pełne.
E, nie no, no niech wszyscy, nie no. No dobra, wszy, wszyscy s, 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 oprócz, no, oprócz, no, yy, oprócz, no, jednego go będę miał. The fire, the air, the fire. No, dobra, dobra, już wszystko ustawione. Dzieci ci, ci, no, będą, będą miały no, moc ognia.
O co chodzi z tymi mocami?
No, że, no, że tam mają, no, no, no że tam, no, yy, no zadają no, obrażeń, że, że, że no więcej chyba.
Kurde, no, z twoimi botami nie da się wygrać.
No bo no, wiadomo. Bocie Damiana, wyzywasz no, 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 pie, ej, ej, wiesz co, moja cała ła, horda. Damian, popatrz się na mojego...
Ej, ja go da się zabić?
Da się, ale, ale zobacz. A no to, a no to do tego z gol, go, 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 no gigant, no terminal. Od samej main nazwy no gigant to się wywodzi. Ale, wow, ale, a, no ale,
No co podskakujesz, Red Guy, kurde? Twoi botowie mnie chyba nie lubią trochę.
no, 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 bo to ja jestem, no, nie jestem, no nie.
Ale wiesz, że każdy na... Ha! Zniknął!
No, no, no bo każdy, no bo to zniknął. Ha!
Ha, ej, też cię zabiłem!
No.
Ej, oboje umarliśmy.
Wiem, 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 wiem. Wow! Mam nową broń!
Wiecie co, ja muszę już się żegnać niestety, ale więc...
No jeszcze nie.
Yy, więc pa i
To mam nową broń, spear, ale nie wiem, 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 wiem,
siema!
no, mnie, jeszcze, jeszcze ten odcinek będzie, będzie trwał. Więc się nie martwcie.
Chyba ten odcinek no, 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 się zakończy wypuszczeniem. A, a, a no ja pogram, gra, gra, gram no ogólnie, no, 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 jeszcze, jeszcze, no trochę, no, no przy ekspie.
Też, ja, ja też.
No i później wam dam ten odcinek. No i zobaczcie. Widzicie te, tego no giganta. Dobra, więc tym pięknym ak ty, więc tym akcentem trzeba chyba zakończyć dzisiejszy odcinek. Cześć, pa i na razie!